Hej wszystkim, z tej strony Pola, znowu ja. Jakby co zmieniam ksywkę, no Pola to moje prawdziwe imię, ale będę mówić hej, hejo, z tej strony Adele, bo no mam taką ksywkę Adele, więc no hej wszystkim, z tej strony Adele. Dzisiaj no jesteśmy znowu sobie tutaj na naszym demonku. I będziemy szukać osoby, ale nie, no żartuję. Jak chcecie dołączyć do klubu albo do kadry na Discord, jak macie Discorda, zaproście Pola spacja 8802 albo bez spacji, to obojętne i tak mnie, tak dodać mnie. Nie? Więc no, dzisiaj zobaczymy sobie konika jednego. Pokażę wam, gdzie można kupić konie, które się pytaliście w SSO, gdzie można kupić te konie. Więc wam dzisiaj pokażę. Pierwsze pytanie. Gdzie można kupić twojego... To co? Seta i Draco. No jakby nikt nie widział, można go na Rancho Starshine. Kolejne pytanko. Gdzie można kupić walkery? Właśnie, walkery przeniesiono do Jodłowego Gaju. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Dużo osób nie wie. A właśnie, Boże, najważniejsza część. Łapka w górę, subskrypcja tam na dole. I tak, kolejne pytanie. Gdzie można kupić? Gdzie można kupić Tuxedo? Tuxedo można kupić, to jest Lipican, można go kupić w Jarhalheim obok Fryzów. No i Draco, no wiecie, Fryza mojego czarnego też tam. <laughs> Gdzie można kupić twojego Apalosa magicznego z... A, chodzi wam pewnie o tego, bo to jedyny magiczny Apolosa, którego ja mam. Go można było kupić na święcie tęczy. Wtedy tam można było kupić. Tak, można tam było kupić.
Wiem, że tego konia nie masz, ale gdzie można kupić, jak wiesz, no to powiedz na filmiku. Gdzie można kupić, no w sumie. Boże, dobra. Gdzie można kupić, aha, tego konia? Musiała się zastanowić. Chodzi o... <gasps> Wiem gdzie, wiem gdzie, wiem gdzie. Poczekaj. A. Aha. A, ja mam, dobra. Pomyliłaś się, bo ja mam trzy. Chodzi o tego. Chodzi o tego. Jak chodzi wam o kuce islandzkie, no to w Nowej Grani. Gdzie można kupić konia Pintabiana. Nie mam go, ale wiem, ja uważam, że Pintabiany to Araby, tylko po prostu inne maści, więc ja mówię, że to Araby, ale dobra. Je można kupić obok Arabów, jak dobrze wiem. A Araby najbliżej musicie jechać do Jarhalem, później pojechać sobie tutaj tą ścieżką, tą, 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 aż tutaj i tutaj będą. No tam gdzieś, nie? O Boże, <laughs> stop. Gdzie można kupić haflingerki? O, dobre pytanie. Haflingerki można kupić tam, gdzie demon. Czyli na farmie Marleya? Dobrze mówię? Tutaj. Można kupić. No właśnie tu. I tu też możecie kupić sobie demona. Demonka. W sumie to nie wiem. Nie pamiętam, gdzie można kupić te konie. Boże. Te. No te. Mustangi drugiej generacji. Nie wiem, czy tam ta pierwsza, nie wiem. Nie wiem. Nie kojarzę gdzie. Ale okej, nie wiem.
A o, teraz pytania, jakie odcinki, dobra. Czy będzie z jakąś swoją koleżanką? Kupujecie takie same konie? No może będzie. Okej, kolejne pytanko. Czy będzie... Poczekajcie, muszę na telefonie sobie wyświetlić, bo trochę... O. Czy będzie film z oceniania stajni widzów? O Boże. Bym mega chciała, ale zobaczę. Jak ktoś się z was zgłosi i doda mnie na Discorda i powie, czy będzie mógł brać udział, no to tak. No to wtedy o to w tym chodzi, że wtedy u koni, które macie, ubieracie jakieś sprzęty. Później ja no oceniam i w ogóle sobie oglądamy wasze konie i wiesz, tak oceniamy. Czy będzie chowany? O Boże, mega bym chciała, bo kocham chowanego, ale nie wiem jak no jak z koleżankami, czy będą chciały. Dobra, kolejne pytanko. Czy będzie seria? Niestety nie. Już wam mówię. Czy będzie seria mody? Nie. Nie będziemy się ubierać kto ładniej, bo no ja nie lubię troszkę. No ale no. Chyba nie będzie, ale zobaczymy. Więc to na tyle w tym odcinku chyba. Tyle wam nagram ostatni odcinek na dzisiaj. Więc albo nie, nie nagram, bo trochę już, no już nie nagram chyba. Raczej nie nagram, bo jestem no, trochę zmęczona. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, bye!